W dzisiejszym spotkaniu chcieliśmy być zespołem bardziej konkretnym niż to miało miejsce gdzieś ostatnio. W większości fazach gry chcieliśmy zrobić progres i z takim nastawieniem przyjechaliśmy tutaj na Ruch do Chorzowa. Myślę, że początek to odzwierciedlał i były momenty, gdzie rzeczywiście ten mecz był otwarty, gdzie jedna i druga strona prostymi środkami z racji tych warunków atmosferycznych i boiska, w jakim stanie się znajdowała, próbowała po prostu dobrze wejść w kolejny gdzieś tam etap meczu. I tak jak mówię, jedna i druga strona mocno, mocno angażowała się do przodu. Na pewno szkoda tej sytuacji Piaska, która gdybyśmy byli konkretniejsi, tutaj na pewno też więcej nawet i nerwowości w szeregi pewnie gospodarzy by się mogło wedrzeć. Niestety uderzenie niecelne i można powiedzieć kolejne minuty to było budowanie przewagi przez gospodarzy. No i dwie bramki, które straciliśmy, okazały się niestety dla nas bardzo kluczowe i bolesne. Bolesne na pewno z tego powodu, że nie wypełniliśmy tutaj naszych zadań, jeśli chodzi o uzupełnienie zawodników wcinających się, nieodpowiednie decyzje, nieodpowiedni zawodnicy wyskakiwali, stąd się zrodziły no duże, duże przestrzenie, zbyt duże i Ruch w pierwszej fazie to, w pierwszej bramce to wykorzystał, w drugiej nasze też błędy i indywidualne zachowania zawodników Ruchu sprawiły to, że bramka została zdobyta po stałym fragmencie gry w rzucie karnym. Na drugą połowę wychodząc chcieliśmy doprowadzić znowu do konkretu, dać sobie impuls, żeby wrócić do tego spotkania. Z tym jednak było ciężko, widać było, że tych naszych zachowań było zbyt dużo nerwowych, gdzie nawet i przy budowaniu, kiedy przeciwnik stanął troszeczkę niżej, wdzierały się proste błędy i to nie mogło nas gdzieś tam napędzić. Na pewno chwała chłopakom za to, że dążyli do strzelenia chociażby tej jednej bramki. Niestety padła ona za późno i już nie byliśmy nawet w stanie powalczyć o coś więcej. Niemniej jednak na pewno znowu sroga lekcja dla nas. Dziękuję.